Siema, idę sobie właśnie na koszykówkę. No, jestem od razu po nagraniu tam, e, po zmontowaniu i wrzuceniu ostatniego odcinka, to był szósty odcinek. No i nachodzą pewne przemyślenia, nie? Muszę wprowadzić tą systematyczność, o której tak dużo gadam. I wiecie, co jeszcze musiałbym wprowadzić? Wprowadzić? Shortsy, żeby rozpromować to, bo jest o wiele lepszy algorytm, o wiele lepszy. No jakikolwiek, żeby to promował. Bo no, co by się nie oszukiwać, nikt poza kilkoma moimi znajomymi tego nie ogląda na razie, ale to może się zmienić, więc fajnie jakbym wyciął y, część tych elementów i tam zrobił do shortsów, no albo osobny content do shortsów. Tylko muszę nadal odnaleźć to, czym się czuję świetnie. A na razie no, muszę więcej robić, żeby wiedzieć, co jest dobre, a co nie. W świetle zrobię aktualizację wąsa. Wąs rośnie nieźle, jest już zauważalny, powoli wyglądam jak gimnazjalista, a jeszcze powoli wyglądam jak cyborg, bo tak, selfie stick, AirPodsy podrabiane, mikrofon krawatowy. No powoli, powoli zamieniam się w to zwierzę, influencera. <laughs> Trochę trzeba właśnie tą jakość podciągnąć. No i tematykę, temat, który muszę poruszać w materiałach. Miałem sześć dni wolnego, jak opowiadałem w poprzednim materiale, i ograłem dodatek do Cyberpunka, Widmo Wolności, i był bardzo fajny, tylko nic nie robiłem, tylko spałem, oglądałem Dragon Balla i grałem, nie? A mogłem w tym czasie wiele zrobić. Nawet nie wyszedłem, wiecie, w kosza pograć. Więc yy, czasem brakuje energii, ale wziąć się za siebie. I muszę też właśnie nic nie zrobiłem, tylko grałem. A tu trzeba podzielić to wszystko, zaplanować. Więc muszę lepiej planować rzeczy, które chcę zrobić. Wiecie, poczytać książkę, bo czytam teraz parę książek naraz. Ciężko mi wyegzekwować zakończenie czytania, żeby się zabrać, bo czytam dość rzadko, jakby nie było. Więc co by nie było, pomału do przodu idę i będzie tylko lepiej. A ja, jako początkująca osoba, jestem dość, no jakby nie powiedzieć, chciałem, żeby wyszło za każdym razem jak najlepiej. Mimo to, że widzę, że nie, nie wychodzi najlepiej, jak sami widzicie, nie? Jakość nie jest jakaś powalająca, to samo z montażem, a chciałem, żeby to wyglądało jak najlepiej, ale powoli sobie przyswajam do głowy, nie wszystko od razu. To trzeba wypracować, tak? Trzeba zapracować sobie na tą jakość i mam zamiar podjąć się tej pracy. Tylko muszę więcej czasu pracować, a mniej gadać o pracy, co bardzo przyspieszy rozwój w tym wszystkim. Więc muszę lepiej montować, muszę wpaść na jakiś fajny pomysł, muszę więcej robić po prostu. Więcej, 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 żeby po prostu przekuć, przekuć ten węgiel w diament. O, dokładnie. Pisać więcej tekstów. Pisać w ogóle. Pisanie jest wspaniałe, więc tyle. Dzięki widzowie, że ktoś to w ogóle ogląda. Jakbym miał zero wyświetleń, byłoby mi smutno. A także mam kilkadziesiąt wyświetleń na filmik, to już coś jest Podbijające tak naprawdę. To jest podbijające. Znajomi piszą, piszą komentarze. Muszę po prostu bardziej wziąć się do roboty. Bo też pomyślałem sobie tak, że no teraz pracuję tak co dwa dni, to nie mam kiedy tego robić, nie mam kiedy tego robić. A to nie jest tak, bo teraz miałem sześć dni wolnego i nic nie zrobiłem. Muszę usystematycznić swoją pracę i można robić dodatkowe rzeczy nawet mimo tego, że się pracuje. Więc to są tylko wymówki, a ich zawsze będzie wiele, a to nie o to chodzi, żeby ich było dużo, tylko żeby dużo było właśnie tych efektów, efektów pracy. Więc trzeba zapracować, żeby były te efekty. Wiecie, o co chodzi. Nagram po prostu z, z koszykówki, jak sobie rzucam. Chyba że kogoś spotkam, jak tam będzie, to będzie o wiele lepiej, bo wolę z kimś grać. Ale to wtedy chyba nie będę go nagrywał, no bo się spytam, czy chce być na Kandzino Vlogu, ale za dużego prestiżu to to nie ma. Na razie. Głupio. Na razie się oswajam z tym, że trzymam kamerę i idę po chodniku i ludzie się na mnie głupio patrzą. No ale taki jest etap tego. Wiecie, jak ktoś się wyróżnia z tłumu, idzie przed szereg, to jasne, że ludzie będą go wytykać palcami. To jestem teraz ja, debil z selfie stickiem i mik- mikrofonem krawatowym. Muszę się przyzwyczaić do wzroku ludzi, jeśli chcę dalej sobie robić Kandzino vlogi, żeby kiedykolwiek coś wykiełkowało z tej cebuli zwanej Kandzino vlog w piękną lilię wodną. Wiecie, o co chodzi, kurwa.